Cześć, z tej strony Arpe. Mam dzisiaj dla Was kolejny odcinek poradnika związany z grą Tribal Wars dwa. Tym razem pomówimy o pytaniach, które najczęściej padają na forum oraz o pytaniach, które do mnie tutaj trafiają. Chciałbym dzisiaj poruszyć takie tematy jak położenie, początkowy rozkład sił w miastach defensywnych, symulator, masowe bicie monet, wycofywanie szpiegów oraz wojsk i do tego, co się dzieje z armią po przejęciu obcej wioski. Zaczniemy pierw od położenia. Można sobie wyobrazić, że tutaj jest punkt powiedzmy zero zero i klikając, najeżdżając na jakąś wioskę, mamy jej nazwę, to jest Loops Village, jej współrzędne pięćset dziewięć, pięćset dziewięć i pięćset czterdzieści sześć. No i w lewo oczywiście mamy, że nam pięćset sześć, tu mamy pięćset dziewięć, czyli kierując się w lewo pierwsza wartość nam maleje i również do góry nam ta wartość też maleje, w dół rośnie. pięćset czterdzieści sześć, pięćset czterdzieści siedem i będzie coraz więcej na dole. No, na górze będzie coraz mniej druga wartość, a w lewo będzie również maleć. W prawo pierwsza wartość nam rośnie. Jeszcze szybciej możemy, znaczy jak mówiłem, no tutaj by był punkt zero zero, no i te współrzędne w taki sposób są podawane. No a jeszcze szybciej możemy po prostu klikając w profil, mamy wypisane tutaj nasze wszystkie wioski, ilość punktów, no i oczywiście współrzędne ich. Po kliknięciu Jump Village, czyli skok do wioski, od razu jesteśmy, od razu ją widzimy w taki sposób, że nie musimy jej po prostu szukać. To jest jeśli chodzi o, o położenie. Kolejną rzeczą jest, jak, jak powinien wyglądać początkowy zestaw sił w wioskach defensywnych. Również było takie pytanie, no bo ponieważ na początku nie mamy tych, jednak tej ciężkiej kawalerii, no i musi być wtedy inny rozkład. Również stosunek pięć cztery dwa, ale jako piątkę pięciu robimy pik, pięć pików, czterech mieczników i dwójkę łuków. W taki sposób pięć cztery dwa, pięć, pięć pików, czterech mieczników, dwa łuki. Zwykłe łuki, łucznicy. Taki powinien być początkowy stosunek wojsk defensywnych w początkowej fazie gry, bo później to bym poleci-, polecił już inny troszkę rozkład, który opisałem w poradniku wojskowym numer dwa. Kolejną rzeczą jest, jak wycofać jednostki, ewentualnie szpiegów, którzy już są w drodze. To jest bardzo łatwa rzecz. Jeśli powiedzmy wyślemy, to było związane pytanie ze szpiegami, na przykład w drodze mamy tam jakąś liczbę, to możemy zaraz na początku wycofać, czyli mamy trasę, tu jest ten szpieg, mamy trasę do tej wioski. No i co się dzieje? No i tutaj nic nie, nie widać, ale po kliknięciu tutaj na to, czyli na to, jak oni idą, to są w taki, tak, taką graficzkę mają te jednostki. No i tu jest opcja wycofaj. No i po kliknięciu możemy wycofać, to się wtedy wraca. Taki sam sposób jest z jednostkami ofensywnymi. Możemy siebie oczywiście zaatakować. No i też niebieska taka strzałka z zamku wychodzi. No i mamy cancel. Zielone, strzałka zielona nam tutaj, że jednostki wracają już do, do bazy. W taki sposób graficzny wygląda, jeśli chodzi o wycofywanie, wycofujące się armię i jak można kliknąć, żeby się wycofać, tak samo oznaczenie jest przy szpiegach. Tylko że zamiast, tutaj jest, jest, mamy taką lunetę, przy jednostkach wojskowych były takie dwa, dwie siekierki. To jest ta jedyna różnica. Kolejną rzeczą jest tutaj masowe bicie monet. Również takie pytania padły, gdzie możemy, jak to działa. Ogólnie możemy z tego skorzystać w każdym mieście, w którym jest akademia. Klikamy na akademię, mamy masowe bicie monet. No i tu możemy ustawiać wartości, ile tych monet ma być, ewentualnie maksymalną możliwą liczbę. Tu mamy ile mamy surowców w danym mieście, ile będzie to kosztować. No i tu możemy oczywiście za jednym razem klikając wszystkie y, możliwe monety zbić. Nie możemy tutaj, bo było takie pytanie miałem, dlaczego mojej wioski tutaj nie ma? Ponieważ w danej wiosce nie ma po prostu akademii. Jeśli jest akademia, wtedy jest możliwość bicia monet. Jeśli nie ma akademii, to nie ma możliwości bicia monet. I wtedy również nie ma jej tutaj. Dlatego ja też nie mam tutaj wszystkich miast. To nowo, nowo podbitych tutaj nie mam. A pozostałe, gdzie jest akademia, one są i jest możliwość masowego tutaj bicia monet. Kolejną rzeczą jest, co się dzieje z wojskami, jeśli podbijemy dane, daną, daną wioskę. Te jednostki, one zostają w tej wiosce, one nie znikają, one są jako wsparcie. Wystarczy, że po prostu klikniemy w daną wioskę, którąśmy podbili. Mamy tutaj ją, ja już mam tutaj ją zaznaczoną.
I klikamy opcję jednostki i tutaj mamy wszystko związane w tej wiosce z jednostkami. No i w tej wiosce tutaj będzie nasze nazwa naszej, naszej tutaj wioski i jednostki, które brały udział, które przeżyły i brały udział w przejmowaniu tego tutaj, tego miasta. No i tu mamy opcję wycofać, klikając po prostu daną liczbę lub też za jednym kliknięciem wszystkie jednostki. One tutaj są, czyli unic w mieście, które zostało podbite. No i tutaj mamy pozostałe informacje związane, jeśli jakie są ruchy, to są również tutaj wyświetlane. No i mamy oczywiście send back, all i, i, i mamy wycofane już i wtedy wracają do naszego głównego położenia, czyli z tego miasta, z którego przybyły. To jeśli chodzi o wojska, które, się, które po prostu nie znikają, tylko są jako wsparcie po podbiciu zaraz danej wioski. Takie pytanie kilka razy padło, więc tłumaczę, dlaczego tak się dzieje. Następną rzeczą jest, ostatnią już na dzisiaj, to jest symulator. Pytania padają, czy jest symulator jakiś. Jest symulator. Tylko nie jest on jeszcze do, do końca nam tutaj znany, ze względu na to, że brak, tu jest adres tego symulatora. Nie wiemy, czy rycerz, czy tutaj jeśli wpisujemy powiedzmy pięćdziesiąt, to czy te pięćdziesiąt będzie jako siły tego, tego tutaj rycerza, czy te pięćdziesiąt po prostu jako liczba, bo można, wie, wiemy, że można mieć rycerza tylko jednego, więc trudno powiedzieć. Również jest znak zapytania, czy berserkerzy mają zdolność specjalną wliczoną w tego symulatora. Pozostałe rzeczy można tu oczywiście ustawić: mur, poziom szczęścia, morale, no i liczbę. Jeśli powiedzmy ustawimy y, obrońców stu pik, dwieście powiedzmy toporników i automatycznie po wpisywaniu tutaj liczb y, wyskakuje nam informacja, jakie są straty i co obrońca również traci. Tak mniej więcej wygląda symulator związany z grą Tribal Wars dwa. Jest tu parę niewiadomych, więc tak do końca wszystkiego nie można obliczyć, tak jak na przykład, chociaż zwiększając liczbę, liczbę rycerzy, to zmniejsza się straty, jeśli chodzi o jednostki na przykład, które biorą udział w walkach, ale trudno powiedzieć, czy to jest jako procent siły, czy po prostu błąd symulatora, bo również nie wiemy, czy, czy są berserkerzy, czy mają wliczony opcję specjalną.
To by było na tyle. Mam nadzieję, że pomogłem coś w tym poradniku. Do usłyszenia, do następnego razu. Pewnie jak coś się trafi ciekawego, jakieś więcej będzie pytań, gra się cały czas rozwija, więc nie wiadomo, czy coś się nie pojawi nowego. No to wtedy znów się będziemy bawić, znów coś nakręcę. Także do usłyszenia, do następnego razu. Cześć.